Cześć kochani, witajcie w kolejnym filmiku na naszym kanale.
Dziękujemy Wam za odbiór ostatniego filmu, było bardzo fajnie.
No, jesteśmy ogólnie zaskoczeni e, takim w ogóle, może nie, że, nie, może nie, że odbiorem, ale w ogóle takim, jaki ten filmik zrobił zasięg, za co bardzo, bardzo, bardzo Wam dziękujemy.
<laughs>
E, dziękujemy za wszystkie gratulacje, za wszystkie miłe słowa. Jesteśmy po prostu tak szczęśliwi.
Weronika już narobiła zakupy, więc dzisiaj będzie haul zakupowy pierwszych ubranek dla dziewczynki. Taki akurat fajny będzie ten haul.
Mhm.
Yy.
Ty nawet nie widziałeś, więc to będzie też dla ciebie takie zaskoczenie, co kupiłam.
Tak, dla mnie to też będzie zaskoczenie. I kolejny film, jaki byśmy chcieli zrobić, to Q and A, które będzie w sobotę, więc zostawcie to już jakieś swoje pytanka. Ale takie, wiecie, bardziej konkretne pytanka, nie jaki lubimy kolor albo, nie wiem, jakieś tam takie pierdoły.
Po prostu będziemy wybierać takie fajne i...
Będziemy wybierać ogólnie takie najfajniejsze i najciekawsze pytania, więc możecie je zadać i przemyślcie właśnie, czy to jest ciekawe pytanie. Robimy to dlatego, no bo troszeczkę się już zmieniło, już wiadomo jaka jest płeć i tak dalej, i tak dalej. Także tych pytań może być takich więcej trochę ciekawych. I dzisiaj będzie vlog taki bardziej domowy, ale no po prostu musimy trochę ochłonąć z tego, co było i właśnie o to chodzi.
Dzisiaj malutka dała mi trochę do wiwatu w nocy i... No i w sumie, w sumie teraz... Co tak patrzysz?
Bo nie, nagrywasz, tak?
No tak, chciałam powiedzieć po prostu, że mała dała mi do wiwatu, zwłaszcza w nocy. Czułam jej ruchy i no tak, tak dosyć, no, no troszeczkę powiem wam, że ten brzuch mnie bolał. Może niekoniecznie od tych jej kopniaczków, no bo są jeszcze, jest jeszcze zbyt malutka, żeby je jakoś tak mocno poczuć, ale po prostu rośnie mi ten brzuszek i wiadomo, wszystko się zaczyna rozciągać i troszeczkę jednak to boli. Robi spaghetti pyszne. Nie wiem, czy dzisiaj zjem, ale na pewno zjem jutro.
A ja na pewno zjem dzisiaj.
No, to na pewno też dzisiaj. Zrobiłam nam też po takim naparku. Rozmaryn, jabłuszko, pomarańczka, cytrynka, goździki.
No ja bardzo lubię werki na parki, bo werki na parki są dobre.
No. W ogóle męczyłam Maxa o to, żeby zrobił mi to spaghetti od kilku dni.
Tygodni.
Tygodni?
Ta.
Myślisz, że to były tygodnie?
No.
Od kilku tygodni, bo miałam taką ochotę i dzisiaj też mówię, Jezu, jak fajnie, że dzisiaj będzie to spaghetti. Taką ochotkę miałam i wyobraźcie sobie, Max się wziął do pracy, a ja stwierdziłam, że kurde, chyba jednak nie mam ochoty. I sobie zjem na obiad, kolację kanapki po prostu z jajkiem, z sałatą, pomidorem i cebulą! Cebulą, dobrze słyszysz.
No i co z tego? Jedz sobie cebulę, co to takiego?
Tak?
Cebulę możesz jeść.
Wysłałam dzisiaj Maxa po te zakupy i napisałam szczypiorek. Nie kupił mi tego szczypiorku. I jeszcze bezczelnie ściemnia, że nie było szczypiorku, a wiem, że był szczypiorek. Nie kupił mi go dlatego, że stwierdził, że będzie mi z buzi śmierdzić. A po cebuli nie będzie.
Po cebuli tak nie wali jak po szczypiorku.
Tak, tak, tak.
Szczypior jest najgorszym, co można... E.
Zobaczcie, ile już tego mam. Na razie też nie chciałam nie wiadomo ile tego zamawiać i kompletować już całej wyprawki, bo sobie stwierdziłam, dobra, poczekamy jeszcze yy, do kolejnej wizyty.
Czy na pewno? A co jakby się okazało, że jest chłopiec, to będziemy go ubierać o w takie tutaj coś?
No nie, no to wtedy nie wiem.
<laughs>
Po prostu w emocjach, jak się dowiedziałam, że to jest ta dziewczynka, no to w piątek, pamiętam sobie, wieczorem leżałam w łóżku, już tak zasypiam i sobie tak myślałam. Mówię, dobra, są wyprzedaże, to muszę pozamawiać. I pokażę Wam, co kupiłam. Ogólnie, jeżeli chodzi o nazwy tych ubranek, to tak jeszcze tego do końca nie, nie rozróżniam. Nie wiem, czy to są rampersy, czy to, ale to są takie, wiecie...
Rampersy?
No nie wiem właśnie.
A jest coś takiego jak rampers?
No jakoś tak to się to nazywa, ale <laughs> zobaczcie, takie sweetaśne e, spodenki. To jest film, firma La Bambino, e, ręcznie robione, śliczne, takie haftowane ładnie.
Poka. Ja ogólnie nic z tego nie widziałem, więc dla mnie to wszystko jest takim zaskoczeniem, ale to już chyba jak będzie większa dupka.
Nie no właśnie, to jest na, to jest, to jest na pampersa, to jest rozmiar pięćdziesiąt sześć i sześćdziesiąt dwa, to jest takie rozciągliwe i to jest właśnie po to, żeby na pampercha ubrać.
Tak? A, bo to jest na pampersa.
I po prostu nóżki gołe, więc żeby maleństwo się nie przegrzewało. Pani doktor powiedziała mi, że w Polsce w ogóle jest taki problem przegrzewania dzieci. Że właśnie w okresie letnim, e, zwłaszcza w okresie letnim, te dzieciaczki są przegrzewane, a to wiadomo wpływa na odporność, więc, e, no więc staram się skompletować tak tą wyprawkę, żeby po prostu malutkiej nie przegrzewać. Słodkie, nie? To jest z tej samej firmy.
Mm.
W ogóle była promocja. Ogólnie te mm, spodenki kosztowały sześćdziesiąt dziewięć, sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć albo sześćdziesiąt dziewięć, już nie pamiętam. A ja złapałam się na promocję i kupiłam za trzydzieści dziewięć złotych taką parę.
Mhm.
Zobaczcie, jakie słodkie w ogóle tej dupce małe, jakie to będzie urocze. I tutaj mam jeszcze takie same, ale taki, taki kolor szałwiowy to jest.
Takie same, ale...
O, śliczne.
Szałwiowy.
I do tego, moi drodzy, taką króciutko bluzeczkę kupiłam. Ogólnie powiem Wam, że chciałam, szczerze powiedziawszy, unikać właśnie takich koszulek z tego względu, że mm, stwierdziłam, że jak to będzie takie maleńkie, to żeby nie męczyć za bardzo tego dzieciaczka i nie przekładać przez główkę, tylko najlepiej mieć takie body tak odpinane, ale no po prostu jak ja to zobaczyłam, mówię, no nie no, no nie, no zobaczcie, jakie słodkie.
No właśnie. A to?
I to, to wszystko właśnie, każda z tych rzeczy kosztowała te trzydzieści dziewięć złotych. Słodkie. Och, to jest takie ładne, zobaczcie. E, to zamówiłam, czekaj, to był H M albo Reserved. W Reserved sześćdziesiąt dwa, e, rozmiar sześćdziesiąt dwa. I to również było z...
Takie jedne pantalony aż do góry, tak? Pod szyjkę.
To są takie na ramkach, takie ogrodniczki.
No. Ogrodniczki.
Tak, no wzięłam większy rozmiar. Mówię, jakie one są słodkie. Bo chyba nawet nie było pięćdziesiąt cztery.
Tak mi się wydaje. Czy tam pięćdziesiąt sześć. W każdym razie stwierdziłam, że też będę brała takie większe rozmiary, no bo na później, no bo takie w sumie na...
Na później.
Ej, no bo na jesień w sumie mogłoby być, na lato mogłoby być, jest słodkie.
Ej, ja myślałem, że to skarpetki są, bo tak odwrotnie. A to...
Nie, to, to już...
Ojej! To spodenki są od... Aha, to są te od mojej mamy.
Tak, nie.
Nie? A nie, to są te, co ty kupiłeś z tym.
Nie, nie. Od twojej mamy tutaj nie mam, ponieważ ona je zabrała, żeby wyhaftować coś.
Aha.
Mówię, personalizowane będą.
A, no tak, no tak. To jest tak, że się zakłada tu, potem tam i się te...
Tak, tak, to są te właśnie body i właśnie ja chciałam dużo takich pokupować.
No, bo tylko tak kładziesz?
Tak, i nie męczę tego dzieciaczka.
Hm.
No ale oczywiście jak wpadłam w szał zakupowy, no to...
O. Skarpet. Ej, skarpetki z tym takim antypoślizgowym, przecież to dziecko jeszcze nie będzie.
No też tak, też tak patrzyłam i rozkminiałam, o co chodzi, ale dobra.
Ale malutkie.
Bo w ogóle zobaczcie, że ta nóżka będzie taka malutka, no przecież tutaj dwa palce mi wejdą.
Mi się wydaje, że to jest większe niż ta dzidzia będzie.
No ale na pampersa.
A no tak, tak. No ja za, o tym zapominam.
No, chociaż wydaje mi się, że jak będą takie upały, to e, też dobrze taką dupkę małą przewietrzyć i no, na przykład jak będziemy e, na przykład, nie wiem, mm, u twoich rodziców w ogródku czy coś, to żeby trochę ta dupka się przewietrzyła, to się położy na jakąś taką matę, wiesz, yy, żeby sobie, tak, no, no.
Bez? Żeby sobie poleżało tak na nogózka? Aha.
To też jest urocze, tylko to jest duże. To,
No to jest chyba... No to jest już chyba na... No...
to jest sześćdziesiąt osiem od czterech do sześciu miesięcy kupione w H M-ie. Tak, to jest H M. Ale no przecież mi się to tak spodobało. Będzie na je, y, jesień, jeś, jesień, wiosna. Y, jesień, zima. Bo to jest, bo to jest takie sweterkowe.
I ta twoja wyprawka taka już... Ej, bo w wyprawce chyba polega na tym, że to ma być tak na początek, nie? Na...
No, no tak, ale no widzisz, no ja nie wiem, jakie to maleństwo będzie. Może będzie małe, może będzie duże. Poza tym stwierdziłam, że te takie malutkie ubranka na sam początek w rozmiarze, właśnie chciałabym kupić w rozmiarze pięćdziesiąt dwa i pięćdziesiąt sześć, ale takie właśnie zobaczyć mm, jakieś takie tanie, bo nie wiem, jak długo to maleństwo ponosi, czy w ogóle to ponosi.
O. Tu jest pięćdziesiąt sześć.
Do. To jest, no, to jest takie te aż, ażurowe, tak? Dobrze mówię? No w sensie, no, no nie wiem, nie, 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 chodzi o to, że właśnie są takie te...
Ażurowe? Kolor? Aha.
Ale to jest właśnie fajne, bo dzięki temu będzie taki przewiew, nie? Więc to nawet mogę też ubrać sobie e, w taki chłodniejszy dzień lat, chociaż to jest rozmiar, który sześćdziesiąt dwa. No to teoretycznie bym, bym mogła ubrać.
Co? Hm.
Co?
Znowu za duże, nie?
Nie za duże, no Max, dziecko szybko rośnie.
No tak, no na później, ja wiem.
Pamiętaj, że nasze maleństwo urodzi się w czerwcu, więc do sierpnia to na spokojnie może urosnąć.
Znowu spodenki.
Znowu spodenki to było do tego, ten komplecik.
Tak?
Tak, takie leggijsy.
A. A.
I to jest już rozmiar pięćdziesiąt sześć.
O, w kwiatki.
Też body.
To są takie ogrodniczki, można powiedzieć.
A, ogrodniczki znowu.
No i one są fajne, bo one nie dość, że są, zobaczcie, rozpinane, tutaj mają te guziczki, to jeszcze, jak chce się dzieciątko przewinąć, to tu są też odpinane, więc to się całe, o, odpina, żeby jak najbardziej ułatwić tacie zadanie.
A. Tacie, no, no ja właśnie tak się kurde... Bo ja zawsze jak brałem takie małe dziecko, jak mój brat miał, to ja się bałem ogólnie.
Też H M.
Ja się brałem brać na ręce, takie, wiecie, jeszcze miesięczne, to ja się bałem brać, chwytać, bo to takie malutkie, delikatne, nie? Się bałem, że nie wiem, coś źle chwycę.
Mm.
Mm.
Boże, jakie te ubranka się
Będę musiał tutaj mieć jakieś przeszkolenie. Dlatego dobrze, że mamy położną.
W ogóle jak e, dostałam te ubranka, one wszystkie przyszły, to tak do mnie dotarło, kurde Wera, ty pozamawiałaś body <laughs> same z tymi, e, z tymi, tymi, e, z koronką.
Koronką. O, kolejna z koronką. To wygląda jak taka piżamka trochę.
Nie no, to nie jest piżamka.
No domyślam się.
No, to, jest, to było też w Reserved i to też za jakieś sześćdziesiąt dwa centymetry, to będzie też na dłużej. Ale w ogóle do mnie dotarło, że jeżeli chodzi o te body, to pokupowałam. Nie dość, że nie tak rozpinane jak chciałam, to jeszcze z długim rękawem.
I oczywiście z koronką.
Koronka. Ale bo dlatego, że to był zestaw razem z tym.
O.
O!
To jest fajne!
To jest hit, nie? To jest śliczne. I ten zestaw, żeby was teraz nie skłamać.
Ale w sensie, że to się bierze pod spód?
Tak, no. To było razem.
A.
To był taki komplecik i ten komplecik kosztował chyba cztery dychy, z tego co kojarzę w Reserved.
To dobrze, że mówisz, bo ojciec już by ubrał tylko w to i... <laughs>
Jakby było ciepło, no to spoko, nie? No to możesz tak ubrać, ale... Ale jakby było chłodniej. Większość ubranek kupiłam na sześćdziesiąt dwa centymetry, już tak z myślą, że to dziesiątko y, urośnie. W sumie najmniej kupiłam na pięćdziesiąt sześć. Ale spokojnie, trzeba będzie to nadrobić. Jakieś muszę kupić buziaki właśnie na ramkach albo z krótkim rękawkiem, najlepiej właśnie tak tam rozpinane, jak już mówiłam. No i jakieś takie pięćdziesiąt dwa, no bo ja nie wiem, jakie to się małe urodzi, a nie chciałabym, żeby to dziecko też, jeżeli by się okazało, że y, będzie miało pięćdziesiąt jeden centymetrów albo pięćdziesiąt dwa, to żeby ono w tych ubrankach pływało, wiecie o co chodzi. Dlatego chciałabym po prostu kupić jakieś takie e, tanie, najlepiej, nawet, że nawet jeżeli ich nie użyję, to że nie będzie mi szkoda. Także na razie tak to wygląda. E, na razie mamy tylko same ubranka. Będziemy niedługo, może w jakiś tam dzień w tygodniu, może się wybierzemy sobie obejrzeć jakieś wózki. Teraz pozostaje mi, kochanie, zrobić e, miejsce w szafie.
A.
Będziemy musieli jechać do Ikei znowu.
Po co?
No bo chciałabym wymienić, właśnie to jest fajne, że mamy tego paksa, bo możemy sobie półkę do, dokupić i bym chciała taki wieszaczek, żeby te ubranka powiesić.
Mhm.
W ogóle wszystko trzeba będzie poprać, poprasować. Nie mam żelazka.
To się kupi.
No, fajnie, jestem bardzo podekscytowana, cieszę się bardzo. No i co, moi drodzy, no będziemy już kończyć tego vloga, bo ja bym mogła gadać, gadać i gadać i ten filmik będzie długi. Dajcie znać, czy w ogóle podoba Wam się taki filmik z, z haulem zakupowym, czy chcielibyście więcej takich filmików.
Z haulem.
No i jeżeli tak, no to może, powie, może możecie mi doradzić, co e, chcielibyście, abym Wam przekazywała w tych haulach zakupowych, czy konkretnie to, co gdzie kupiłam, za ile, czy, czy po prostu...
Albo ogólnie jakieś takie rzeczy, które by chcieli widzieć w tych filmach, co ten.
Tak, no.
Plus
No i pamiętajcie, że właśnie...
robimy Q and A na sobotę, także zostawcie jakieś swoje pytanka i wybierzemy najlepsze.
Więc tym akcentem kończymy i widzimy się w kolejnym filmiku. Pa, pa!
Pa, pa.